Słuchajcie, przepraszam Was, ale mi się czas skończył, nawet nie widziałam tego, nie wiem dlaczego, po prostu miałam chyba za dużo filmów na aparacie, dlatego mi się w ogóle bateria wyładowała, więc patrzcie, znowu będę to robić. O, wiecie, konsystencja tego jest, no, taka jak tego mleczka z Garniera. I no powiem Wam, że nawet to było fajne. Krem jest fajny, ale ma jedną wadę. Posłuchajcie. Ma jedną wadę. Fajnie po prostu osusza taką skórę, jest ta skóra taka gładka, ale po prostu rano jak wstaniecie się, nie dacie pierwszy jakiegoś toniku jeszcze po tym, po prostu rano wasza skóra jest tak tłusta w okolicach nosa, tu brody, no i czoła. To słuchajcie, wtedy jest nie do zniesienia, jest po prostu wtedy się nie pozbędziecie się z tego tłuszczu. Dobrze, to może teraz takie bardziej produkty do makijażu. Więc to będzie moja maskara na miesiąc czerwiec. Gosh Wonder Volume maskara. Ona jest po prostu taka, ona jest zwyczajna, czarna, black, akurat mi się to zdarło. Końcówkę ma silikonową, taką. O, patrzcie. No. Tego jest tu. To jest dość duże opakowanie. 10 ml, czyli taki zwyczajny tusz. Teraz takie dwa lakiery do paznokci. Jeden z Wibo. Z Wibo taki czerwony. Numer, słuchajcie, numer 241, tylko nie jest tu taki napisany, numer 241. Z takimi malutkimi drobinkami, czasami wygląda jak złoto, nawet jest fajnie na paznokciach się to tak nie świeci, tylko tu. Jeszcze jeden z Miss Sporty, taki. Bardzo ładny łososiowy kolor. Numer 355, tu było napisane, ale sobie zdarłam. 355, 355. Więc dobrze, to byli moi ulubieńcy na miesiąc czerwiec. Było tego dość mało, bo po prostu zbierałam się tak długo na ten filmik. No, mam już trochę swoje konto na YouTube, a po prostu, no nie mogłam się zebrać. I dlatego tego było tak mało, bo część rzeczy po prostu leży gdzieś tam w łazience, nie chciało mi się jej szukać, ale następny mój filmik będzie o szamponach do włosów. O szamponach do włosów, jakie stosuję. Zapraszam na niego. Może jeszcze nawet dzisiaj zdążę go zrobić. Cześć i do następnego filmiku. Pa, pa!